Dobrze, więc dzisiaj trzeci dzień w Bangkoku. Wyszliśmy sobie rano z hotelu, już po śniadanku. No i stwierdziliśmy, że trzeba zrobić pranie, bo już mamy bardzo dużo rzeczy brudnych. Tutaj jest takie miejsce, no bo generalnie można też w hotelu wyprać, ale tam jest bardzo drogo w porównaniu do tutaj. Bo mamy tutaj taką pralnię Wash House, 24 godziny i oni tutaj robią ci nawet delivery do hotelu. Więc generalnie przychodzisz, trzeba przyjść tutaj, dać pranie, no pani tak średnio rozumie angielski, więc dobrze użyć tłumacza Google'a. I oni normalnie dostarczają do pokoju. Wypełnia się taką karteczkę, gdzie się wpisuje numer pokoju, tam swoje dane, jakiś numer telefonu. Warto mieć właśnie też tego kartę tajską, bo wtedy można podać tajski numer, więc większa szansa, że zadzwonią jak coś. No i generalnie cała taka przyjemność, że ci wypiorą, wyprasują i dostarczą, kosztuje 150 batów, czyli to jest jakieś niecałe 20 zł za 10 kilo prania. My mieliśmy...
I pani nam tak, i pani nam to wypierze, wysuszy i nie wiem, czy wyprasuje, ale to będzie już wyprane, suche, złożone i dostarczone do hotelu.
Tak. No, gdzie w hotelu, z tego co patrzyłem, chyba dalibyśmy tyle za dwie bluzki chyba, za wypranie dwóch bluzek albo trzech, nie? A tu mamy cały koszt prania i jeszcze dostarczą do hotelu, więc generalnie nie bierzcie w hotelach, bo tam jest drogo. Lepiej sobie znaleźć takie miejsce i tutaj przyjść i na pewno będzie dużo taniej, a jest też spoko, bo nie trzeba czekać na te pranie, bo dostarczą do hotelu, nie? Dobra, idziemy teraz na Sky Tower, bo tam jest takie Sky Bridge, czyli taki most powietrzny. Zobaczymy, jak mój lęk wysokości, bo ja mam trochę lęk, a ty masz, Kicia?
No wciul, mam.
No, więc życzcie nam powodzenia, przyda się. Więc widzimy się na miejscu. Kupiliśmy już sobie bilet teraz na pociąg. Wygląda to tak.
To jest bilecik.
Tak, no i
Nie wiem, czy widzicie? Widzicie?
widać, tak. No i generalnie zapłaciliśmy póki co 30 batów za dwie osoby, ale to jest tylko jedna stacja, musimy jeszcze trochę przejechać. Porównamy sobie to do kosztów InDrive'a. No tak jak teraz patrzę tam, gdzie jedziemy, żeby dojechać, no to by, nie wiem, czy będzie widać. Tak, 123 baty by kosztowało.
Za dwie osoby już.
Za dwie osoby już, tak. Więc zobaczymy, czy komunikacją będzie dużo taniej. Myślę, że nie, no bo już zapłaciliśmy 30 batów, a to jest dopiero jedna stacja, jeszcze mamy chyba 6 do przejechania. Więc sobie to porównamy, czy nie lepiej jest tu jechać taksówką, nie? Zobaczymy.
A to na pewno my w dobrą stronę jesteśmy na peronie?
Tak, tak, bo tam pisało dobrze.
A tutaj stoi pan, który pilnuje porządku. Nie można przekraczać żółtej linii. Jak się przekracza, to pan na ciebie gwizdże i każe się odsunąć.
Tak już na nas gwizdał.
Tak.
Już pan na nas nagwizdał, że byliśmy poza tą linią, także nie wolno.
Także uważajcie na zieloną, na żółtą linię. Uważajcie. Tak, na dzisiaj ciekawostka jest jeszcze taka, że jak wczoraj wracaliśmy sobie z tych świątyń i w ogóle, to pan nam w taksówce powiedział, że generalnie były bardzo duże korki. Mówi, że to jest spowodowane tym, że dużo osób wyjeżdża z Bangkoku na weekend, bo weekendy mają wolne od pracy. I dlatego są takie korki, bo wszyscy wyjeżdżają gdzieś tam na Patong czy gdzieś tam i w niedzielę wracają, więc warto to wziąć pod uwagę, jak się planuje jakieś atrakcje w Bangkoku, że w piątek mogą być duże korki, więc lepiej się wtedy może faktycznie poruszać tym metrem gdzieś dookoła komina, żeby nie stać w korku i nie tracić czasu, tak jak my wczoraj, bo w sumie to żeśmy stracili chyba z 40 minut w korku. W końcu się już tak blisko naszego hotelu się wkurzyliśmy i stwierdziliśmy, że szybciej będzie na piechotę, więc zapłaciliśmy panu i po prostu sobie wyszliśmy, nie? I doszliśmy już na piechotę. No dobra, jedzie nasz pociąg.
Ale tu klima wieje.
Jak wszędzie.
To jest taka nieustanna właśnie krioterapia. Albo jest upał, taki, że się potisz po prostu jak masło na patelni, albo jest klima na 16 stopni, nie ma nic pomiędzy.
18 stopni. Dobra, jedziemy.
W Bangkoku oprócz metra jest jeszcze SkyTrain, czyli BTS. Jest to zupełnie inny przewoźnik niż ten, który obsługuje metro. Nie ma możliwości kupna łączonych biletów. Metro i BTS mają osobne bilety. Ale przesiadki między liniami metra a właśnie SkyTrain są dosyć łatwe i wszystko jest dosyć dobrze oznaczone, także nie powinniście się zgubić. My się nie zgubiliśmy.
Jedziemy teraz kupować bilety, więc jedziemy do Chong Nonsi. Bierzemy dwa bilety.
Dajemy takie coś. Resztę i ratunek. Generalnie nie jest to jakoś super skomplikowane, ale trzeba trochę postać w kolejce, bo tutaj są dosyć duże kolejki.
Tyle, bilety kupione.
Tak, czyli łącznie tu zapłaciłem 70, tam 30, czyli łącznie dotrzemy za 100 bahtów. Bo taksówka kosztowała 120. Więc to jest jakieś 3 złote różnicy, nie? Generalnie. Generalnie, że w Tajlandii to też jest porządek. Mimo tego całego chaosu, no to tutaj mamy takie drzwi, podjeżdża pociąg. No i generalnie najpierw trzeba wypuścić ludzi, którzy tutaj sobie wychodzą. Dlatego mamy takie strzałeczki narysowane. No i trzeba tak czekać z boku, aż wszyscy wysiądą i wtedy się wsiada.
สถานีต่อไป ราชดำริ Next station.
Okej, dojechaliśmy
Piekarni.
do Chong Nonsi.
Ciągną ci.
Chong Nonsi. Teraz tylko jeszcze znaleźć wyjście, ale to jest jakiś exit, więc... Uwaga, robimy test banana. Otwieramy to magiczne opakowanie. Banan z paczki. Tego jeszcze nie jadłem. W ogóle jak banan.
Smakuje jak banan.
Generalnie dobry.
Czemu ta folia?
Ale dobry. A dzisiaj idziemy tutaj. Jest to jeden z większych budynków w Bangkoku. Chyba. Ma 78 pięter. My idziemy na tak zwany Sky Bridge. Bilety tutaj można kupić na miejscu, ale lepiej kupić sobie wcześniej na stronie online. Podamy później w link w komentarzu przypiętym czy coś takiego. Będzie można sobie kupić. Generalnie cena to jest 1100 batów. Ja po przeliczeniu na z dwójkę na polskie, no to dam 250 zł. Więc nie jest to tania impreza, ale podobno warto. No taki mamy widok tutaj na cały Bangkok. Powiem wam szczerze, że ja już jak tak patrzę przez te okno tutaj, to już mi się tak nogi trzęsą, a co dopiero na tym Skybridge'u, no ale zobaczymy. Angelika mówi, że twardo idziemy, więc... No ale widok jest super. O Jezu, mój mózg. Dobra, nie patrz w dół. Mhm. O, ciekawe, bo to jest jakaś restauracja też.
Musimy wejść 3 piętra do góry, bo byliśmy na 75. Dostaliśmy jeszcze właśnie takie narzutki. Trzeba założyć na buty, żeby nie pobrudzić szkła. No ale widok jest kozacki. W ogóle patrzcie, jaki ten Bangkok jest ogromny po prostu. Naprawdę, gdzie nie się, to się ciągnie, gdzie się nie obrócisz, to po prostu nieskończoność. No i tutaj główna atrakcja to jest ten Skywalk. O kuźwa. No co, kochani? Wchodzimy. Dobrze, że to jest takie fajne, że to nie jest jakoś tak, nie wiem, bo ja myślałem, że to jest jakoś tak między dwoma budynkami musisz przejść, jakiś taki most w ogóle, nie? A to jest tylko takie coś, więc zawsze można szybko z powrotem wejść, nie? To jest spoko. Angelika już stoi w kolejce. Idzie zakładać buciki. Ochronki na buciki. I uwaga, oto i ona wchodzi. Jest. Jak wrażenia?
Nie wiem, nie patrzę w dół.
Nie patrzysz w dół. No. Możesz polatać, kochanie.
밑을 보면 못하지.
정말 어렵네.
멀리 봐요, 멀리. 아빠 멀리 봐요. 앞을 봐요, 앞을.
So you can sit here and you move to the
Tak.
No dobrze, moi drodzy, daliśmy radę. Mamy trochę zdjęć nagrań, to też będzie na filmiku wszystko. Ale takie podsumowanie, no jest to coś na pewno, co warto przeżyć, nie?
Tak, warto. Myślę, że polecamy.
Tak, polecamy, no.
Trochę trzeba zapłacić za to, bo to jedna z droższych atrakcji w ogóle ever, na których byliśmy.
Tak. No tak jak mówiłem, 250 zł wyszło za dwie osoby.
No więc no trochę trzeba dać, no nie tam 20-30 zł jak na inne, tylko no trochę więcej, ale warto, warto.
Ale przeżycie jest, nawet jak ma się lęk wysokości, tak jak ja, no Angelika też ma.
No,
I powiem wam, że to jest jakieś takie dziwne uczucie, że mózg jest aż tak wysoko, że mózg wyklucza to jako lęk wysokości i aż tak się w sumie nie bałem, nie?
mózg wyklucza to. Taka fototapeta po prostu, jakby tak ten, ale fajnie.
Tak. Tak, mózg jakby tego nie łapie, więc spoko. I się trochę położyliśmy i ten, więc
Mamy dużo fotek, tak, pani nas nagrała razem, także
tak. A teraz idziemy na zasłużonego drineczka.
tak.
Bo tutaj w barze można sobie kupić drineczka. Generalnie, żeby wam jeszcze trochę tutaj opowiedzieć i do was pogadać, no to generalnie tutaj jest dosyć mocna ochrona. Pilnują bardziej niż wczoraj, jak żeśmy weszli do Pałacu Królewskiego, bo normalnie jedna bramka, druga bramka sprawdzają właśnie, czy się nie wnosi. Tak jak mówiliśmy, no już wodę trzeba było wyrzucić, jakieś tam inne rzeczy. No bo jednak to jest takie... Różnym ludziom może te różne rzeczy przyjść do głowy, więc w sumie nie dziwię się, że mają takie security, nie?
Fajnie, bo tu jest trochę wiaterek.
Jest wiaterek, nie jest tak gorąco.
Jest tu chłodniej trochę, no.
Tak, więc to jest fajne. Ale nie jest też jakoś super wiecznie.
Tak.
Bo na przykład u nas w Polsce, jak już są te wysokie budynki, to wieje mocniej zdecydowanie.
No tak.
Ale to też może kwestia tych szyb, bo tutaj dookoła są takie szyby i może one trochę ten wiatr tak blokują, nie? No. Mamy chipsiki, zaraz będą drineczki. Mamy już nasze drineczki. Tak się prezentują. To co, kochani, wasze zdrowie. Kochani, zdrowie. Dobre. A jak twoje?
Kwaśny bardzo, miał być słodki trochę.
A.
Ale wypiję, bo pewnie zapłaciłeś kupę pieniędzy.
Nie, akurat, a jeżeli chodzi o cenę tych drinków, no to zapłaciłem chyba za oba 380 batów. W sensie 380 batów jest za jeden i za drugi też 380. Więc to jest jakieś 45 zł. Więc cena taka w sumie jak w Polsce za drinka, tak?
A, 45 zł za drinka.
Tak.
No to taki droższy drink, no ale zważywszy na okoliczności.
Droższy. Na okoliczności, no to jakby, no cena jak w Polsce generalnie, nie? Normalna taka, bo jakbyśmy byli w takim miejscu w Polsce, to drink by kosztował 70 zł pewnie. Więc wchodzimy właśnie na sam szczyt tego budynku, który jest na 314 metrach i tutaj nawet są napisane takie, ile jest się metrów nad ziemią.
313 i sam szczyt 314. I jesteśmy. No jest jeszcze taki tarasik. O, i tutaj już można widać, cały Bangkok jest bez szyb. Idziemy sobie teraz na łódeczkę. Będziemy płynąć na taką trochę ala półwyspę, czy wyspę w środku Bangkoku. Nazywa się to potocznie Green Lung, czyli zielone płuca, coś takiego. Generalnie fajne miejsce, bo tam można sobie wynająć rowerek, co też pewnie zrobimy i sobie tak pojeździć trochę rowerkiem. Podobno bardzo spokojne, fajne miejsce w Bangkoku, więc zobaczymy. A tak wygląda tutaj droga. Generalnie mało turystyczne, jak to Angelika powiedziała. W ogóle beka, bo tak Google pokazuje co innego, a lokalsi nam mówią co innego i kazali nam wejść tutaj w taką uliczkę, w ogóle nie straszną, i że niby tędy jest do łódki. Zobaczymy.
Pułapkę nas zaraz zamordują.
Tak.
Dobrze, nie jest noc, ja pierdzielę, bo bym się pełne gacie bym miała.
Nie, w nocy to bym tu nie wszedł. Tak. O, kotek.
O, dzień dobry.
I co, że niby tu jest łódka? Boat? A, okej, thank you. Tam widzę, rzeczywiście są jakieś łódki. Ale ten ziomek się z YouTube'a się przeprawiał zupełnie inaczej, ale możliwe, że też w innym miejscu, więc no w życiu byś tu nie trafił. Generalnie wydaje nam się trochę jednak zabłądziliśmy i to, że nie jest oryginalna to przeprawa łódką. Ale przynajmniej jest przygoda. Pan nam szykuje łódkę właśnie.
Tak. Tak się pływa.
A, dobra, moi drodzy, to płyniemy. Przygoda. Przygoda. O czymś takim nie przeczytacie w przewodniku. To jest trasa ekskluzyw. Tak.
Now we jump.
<laughs> Tak, teraz skaczemy.
Thank you.
No dobra, no dotarliśmy. Generalnie na YouTube to wyglądało zupełnie inaczej, ale ważne, że dotarliśmy. Bo na YouTube to pan se wysiadł na takim pier, tam były rowerki do wypożyczenia. My wyszliśmy gdzieś w środku w jakiejś dżungli. Jest super.
To trzeba będzie wrócić jakoś, nie?
No już wrócimy jakimś oficjalnym pierem, nie? <laughs> Tędy to nie wrócimy, bo tu nikt po nas nie przypłynie. No generalnie musimy chyba jakoś kierować się w prawo po prostu. No dobra, long story short, wpłynęliśmy na tą wyspę ze złej trochę strony, ale spoko, spotkaliśmy tutaj jakąś panią, która gada po angielsku dosyć fajnie i nam powiedziała, że nawet ona sama kiedyś tutaj ze złej strony wpłynęła. Więc luz, no niestety musimy przez to trochę nadłożyć drogi, ale jakoś damy radę. Generalnie jakbyście się chcieli tutaj dostać, to trzeba dojechać do takiego miejsca, co się nazywa Wat Klong Toinei Toinok. Damy pineskę później gdzieś. Tak, bo tam jest wtedy taki pier i jak się wysiada wtedy na tej wyspie, to od razu są takie właśnie rowery i w ogóle, nie? Więc wtedy tak tą drogą trzeba iść. No dobra, moi drodzy, misja udana sukcesem jednak. No zobaczymy jeszcze, na ile właśnie nam tu się uda w tym porcie odebrać, bo nie wiadomo, czy pani nas dobrze zrozumiała, ale miejmy nadzieję, że tak. Jedziemy sobie teraz tam, bo tam jest taki ogród botaniczny. Szybkie zwiedzanka, a potem trzeba coś zjeść, bo już późno, a my jeszcze jedliśmy tylko śniadanie dzisiaj. Chociaż ja nie jestem jakiś turbo głodny, a ty? No. Jedziemy!
Wybaczcie, tutaj chyba mikrofon odmówił nam posłuszeństwa i nie nagrało się, co Michał mówił, więc podłożę po prostu muzykę.
No dobra, zostawiamy już wyspę za sobą, nieszczęsną. Generalnie to się trzeba przygotować, jak tu się przyjeżdża, bo to poruszanie się nie jest takie proste i dotarcie tutaj, nie?
Tak, przyjechaliśmy nieprzygotowani trochę i trochę nas to zaskoczyło.
No ale... Tak. No ale już udało się, wracamy do Bangkoku.
Kupiłem takiego bajca, pani zapakowała mi to w dwa plastiki.
Tak, plastik i plastik w plastik.
No, zimny.
Zimny?
Po prostu to ciepłe. Ale dobra.
Tak?
No.
A co to?
Kurczak chyba, w jakiejś takiej sosie teriyaki, coś takiego.
Okej. I tym ujęciem z naszą bulgoczącą zupką żegnam się z Wami i do zobaczenia następnym razem. Pa!